Witam w czwartej części coachingu od kuchni. I wasz mówca motywacyjny Anna Wicherek wraz z kotem w kuchni. Powiecie, to trudno tak zrobić, żeby nie myśleć o tym, o czym nie chcę. Ale wiecie co? Potrzeba na to czternaście do dwudziestu jeden dni. I to przechodzi w automatyzm. Po prostu jest to proces, proces uczenia się. Jeśli przychodzi ci negatywna myśl, łapiesz ją. Jak tylko się zaczyna, mówisz jej stop, nie chcę ciebie, wpływasz negatywnie na moje życie, nie musisz uczestniczyć w moim życiu. I zastępujesz pozytywną. Jeśli myślisz, nie uda mi się, więc dopuszczasz drugą możliwość, że się uda. Uda albo nie uda, czyli zawsze masz pięćdziesiąt procent szansy. Uda się albo nie uda. Co wybierasz?